Cześć, mam na imię Angelika i zapraszam Was do A K P, czyli miejsca, w którym pracuję. Chodźcie za mną. A tutaj znajduje się moje miejsce dowodzenia. Całkiem niezłe, prawda? A w grupie A K P wspieram i koordynuję obszar administracyjno-biurowy, dbam o rozwój zespołu oraz przyjazne i dobre relacje w firmie. Ale zanim mój dzień zacznie się na dobre, potrzebuję filiżanki pysznej kawy. A tak się składa, że taką mamy. Chodźcie, zapraszam Was. Mm, to jest to. A teraz pokażę Wam naszą recepcję. Chodźcie. Cześć Zosia. Cześć. Zosia to nasza asystentka zarządu. A tuż za recepcją znajduje się nasze tajemnicze miejsce spotkań, czyli salka konferencyjna. Chodźcie, zajrzymy do środka. Ups. Teraz mamy tutaj zajęcia z języka angielskiego, także myślę, że nie będziemy przeszkadzać. Pa! O, cześć Kuba!
Cześć, co tam?
Cześć, miło Cię widzieć. Słuchaj, zostawiłam umowę na Twoim biurku, także możesz sobie przejrzeć.
Jasne, zaraz to ogarnę. Mówiliście już coś o audycie?
Nie, jeszcze nie, także możesz działać.
Super, w takim razie zapraszam do mnie. Cześć wszystkim.
Cześć.
Okej, to tutaj dzieje się magia, tak naprawdę nie tylko tutaj, bo pracujemy także z domu i w delegacjach. Nasz zespół to jakieś piętnaście osób, ale pracujemy w trzy czteroosobowych teamach. Zajmujemy się badaniem sprawozdań finansowych, wycenami due diligence i szeroko pojętym doradztwem gospodarczym. I tak naprawdę to tyle. Teraz wybaczcie, mam dokumenty dla księgowości. To dla Ciebie.
Dzięki. Chodźcie ze mną do działu księgowości. Mamy młody, zgrany zespół i super atmosferę. Zajmujemy się obsługą fundacji rodzinnych, liczymy C I T estoński i podatek u źródła. Księgujemy faktury zakupu, sprzedaży i R M-ki. Wysyłamy sprawozdania do GUS-u i N B P u, a także Intrastat. Przy okazji tego...
Wiesz co, Ola? Ja myślę, że już starczy tego gadania. Chodź, bo przyjechała pizza na obiad.
Ale wszystkiego Cię nauczymy! Ja mam, miałam chyba w tym?
Dołącz do nas. Czekamy na Ciebie.